Zapewne bracia i siostry wiecie, że istnieją też inne religie oprócz chrześcijaństwa i każda z tych religii mogłaby o sobie powiedzieć, że jest no, prawdziwa, słuszna. I my też mamy no, takie prawo tak powiedzieć i nie tylko dlatego, że jestem księdzem, który akurat tutaj przedstawiam chrześcijańską właśnie religię, tylko chodzi też o to, że wszystkie religie powstawały na podstawie albo jakiegoś pomysłu o Bogu, że ja mam jakiś pomysł, że Bóg jest taki, albo że życie jest takie, albo ktoś miał objawienie od Boga i mówi, że Bóg mi się objawił i powiedział o sobie takie a takie treści, że trzeba go tak albo inaczej sławić. Natomiast chrześcijaństwo właśnie jest zdecydowanie różną religią od wszystkich innych, dlatego że sam Bóg przyszedł do nas, żeby o sobie coś powiedzieć, żeby siebie objawić, żeby nas zbawić. W żadnej innej religii się nie, nie, nie działo takie rzeczy. I przyszedł Jezus Chrystus i mówi: ja jestem Synem Bożym, ja jestem Bogiem, ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie żyje beze mnie, ja jestem zmartwychwstanie i życie, ja, wy mnie zabijecie, ja zmartwychwstanę. I oczywiście, gdyby dzisiaj ktoś zaczął mówić takie rzeczy niezgodne na przykład z naszymi wyobrażeniami, no to byśmy pewnie go zabrali do jakiegoś psychiatryka na przykład przynajmniej, albo zapytali go: udowodnij. Gdybym ja powiedział, jestem księdzem, no to owszem, mam nawet taki dokument, że ja jestem prezbiterem Kościoła katolickiego, rzymskokatolickiego, jestem marianinem. Gdybym powiedział, że jestem najlepszym księdzem w świecie, no to już moglibyście mieć podejrzenie, że to jest już mniej normalne. Ale gdybym powiedział, że jestem no, prezydentem Rzeczypospolitej albo świata, albo jeszcze nie wiadomo kim, Napoleonem, no to myślę, że zabraliby mnie do jakiegoś psychiatryka, no bo też nie mam takich dowodów. I ludzie współcześni Jezusowi też nie byli głupi. Oni też słysząc te treści, że ktoś jest Bogiem, ktoś mówi o sobie, że jest życiem i zmartwychwstaniem i zmartwychwstanie, to oni mówią: udowodnij, pokaż nam to. I Jezus czyni znaki, Jezus sprawia cuda i ostatecznie największym Jego cudem, który nas wszystkich zbawia, to jest właśnie Jego zmartwychwstanie. I bracia i siostry, kiedy ja uczyłem się w seminarium, to myśmy spotykali na tych studiach bardzo dużo różnych dowodów na istnienie Boga albo argumentów przeciwko. I te argumenty, dowody były fizyczne, filozoficzne, historyczne, ale żaden z nich mnie jakoś tak nie przekonywał tak do końca, że do każdego z nich można byłoby mieć jakieś, można powiedzieć, takie dodatkowe pytanie, pretensje. Ale y, chciałem teraz przedstawić taki argument, który komuniści używali, y, no, jakby zwalczając wiarę. Oni mówili, używali argument historyczny, że po prostu takiej osoby jak Jezusa nie istniało, nie istniało ciała, nie istniało śmierci, nie istniało zmartwychwstania, tylko całą tą sprawę wymyślili apostołowie. Oni to wymyślili, poszli z Jeruzalem, zaczęli to głosić na krańce świata, po to, żeby podwyższyć swój status jakiś taki społeczny, dlatego że no byli rybakami, byli nikim, a to była ich szansa się wybić. I bracia i siostry, ten argument, albo taka argumentacja w ogóle nie trzyma się kupy absolutnie, dlatego że właśnie jak historycy, naukowcy, którzy badają historię, oni bardzo często uznają za fakt historyczny jakąś bitwę na przykład, która miała miejsce trzysta lat przed opisem. Że ktoś, kto tej bitwy nigdy nie widział, nawet jego dziadek nigdy nie widział, to on tą bitwę opisuje, będąc jakimś pisarzem urzędowym jakiegoś innego króla, a temu królowi to zależy, bo jego prapradziadek właśnie walczył w tej bitwie. Czyli ani nie ma, jest jakaś stronniczość, że ten człowiek piszący tą rzecz właśnie otrzymuje za to pieniądze, ani nie był bezpośrednim, ani nawet pośrednim świadkiem, ale fakt uznaje się za historyczny w świecie historii. Natomiast w sytuacji Jezusa Chrystusa mamy bezpośredni kontakt z dziełami, czyli Jego uczniowie, bezpośredni świadkowie, zapisali te prawdy o Nim, te słowa, bardzo podobnie, czyli tak samo, te same treści przekazując. I dlaczego my mamy im wierzyć? Bo ostatecznie na ich nauczaniu buduje się nasza wiara. My mamy im wierzyć, dlatego że oni oddali za tą prawdę swoje życie. Jeden mój no, bliski z mojej rodziny, bo ja pochodzę z Białorusi i też w dwudziestym roku u nas były protesty. Jeden właśnie członek mojej rodziny miał sąd. Sądzili go o jakąś rzecz właśnie i przedstawili fałszywego świadka. I ten świadek fałszywy, którego nie zna, nie widział, to był policjant przebrany prawdopodobnie. On powiedział, że tak, ja widziałem tego człowieka w tym miejscu, o tej porze, on robił to i tamto.
I pamiętam, no i oczywiście wyrok był negatywny dla tego mojego krewnego. I pamiętam, rozmawiałem z nim przez telefon i on mówi: kurczę, jak ja marzę, żeby wziąć tego świadka w jakimś ciemnym kącie, schwycić go i zadać mu takie pytanie: no co, teraz mnie poznajesz? Wiesz, kim jestem? Czy ja zrobiłem to, czy owo, o, o, o co świadczyłeś przede mną w sądzie? I faktycznie on by się wyrzekł, bo każdy mówi już wygodną rzecz, to co mu pasuje, kiedy stoi właśnie w ciemnym kącie i jemu grozi na przykład, no nie wiem, życiem albo no, jakoś niezdrowiem, utratą zdrowia. Chyba że ta prawda, o której mi chodzi, jest ważniejsza niż moje zdrowie. I dlaczego to powiedziałem tę historię? Bo wszyscy apostołowie, którzy pisali te Ewangelie cztery, wszyscy apostołowie, którzy pisali listy, którzy głosili na krańcach świata, każdy z nich był postawiony w takim ciemnym kącie, albo wywiedziony na plac, albo oskarżony w sądzie, albo wywieszony na krzyżu, podobnie jak Jezus Chrystus, albo do głowy, do góry nogami, albo na e, krzyżu X obraznym. Z niektórych ścinali skórę, ściągali żywcem i pytali: i co, wierzysz w Jezusa Chrystusa? Wierzysz, że On umarł i zmartwychwstał? Wierzysz, że i ty razem z Nim zmartwychwstaniesz? Jeżeli cię teraz zabijemy, to sprawdźmy. I bracia, siostry, nikt spośród jedenastu Jego uczniów, ani jeden, nie zawahał się. Każdy oddał życie za Jezusa, za tą prawdę, którą wyznaje. Mówi, albo ja zmartwychwstanie, albo ja jestem koniem. Nawet Jan Apostoł, o którym mówimy, że on jedyny, kto umarł własną śmiercią, że nie był zabity, to nie było jedno, jego żadna zasługa ani brak wiary, tylko on przeżył swoją mękę. Jego tak samo wzięli, rzucili na rozgrzany olej, smażyli na patelni, można powiedzieć. I on przeżył tą swoją mękę. Był skurczony, jak, no nie wiem, jak smażone mięso, można powiedzieć, ale żył, nosili go w koszu i on kończył swój żywot na wygnaniu na wyspie Patmos. Ale bracia i siostry, gdyby nam dzisiaj zadali pytanie, jak ważna jest dla Ciebie prawda o zmartwychwstaniu? Jak mocno Ty w nią wierzysz? Czy jesteś gotów dla Jezusa nie pracować w dni świąteczne, chodzić do kościoła, wyznawać swoje grzechy, wyznawać też wiarę na ulicy, robiąc znak krzyża, kiedy widzisz krzyż albo kiedy spożywasz posiłek publicznie? To są drobne rzeczy. W Polsce nikt nikomu jeszcze chyba nie uderzył, nawet policzka za, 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 za taką manifestację wiary. Ale się wstydzimy, bo nie wierzymy.
I bracia i siostry, Jezus zmartwychwstały objawia się swoim uczniom, którzy za Nim chodzili, którzy Go naśladowali. Więc prośmy o ten dar też dla siebie. Nade wszystko dar Ducha Świętego, żebyśmy też głosili tą prawdę całym naszym życiem. Żebyśmy też spotkali Jezusa zmartwychwstałego, aby On też tak mocno mnie przekonał w tym zmartwychwstaniu, żebym ja był gotów dla Niego żyć i umierać. Prosimy o to, Maryjo, módl się za nami, żebyśmy umieli tak jak Ty naśladować Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Amen.